Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie hmm, wybebeszony stycznik D I L M trzysta. Tak to wygląda. Styki wypalone zostały, ponieważ nie miałem takiego drugiego stycznika, żeby wam pokazać, jak to wszystko wyglądało. Po prostu go rozebrałem i wypaliłem styki. Ściągnąłem otulinę z przewodów. Takie duże były przewody łączące śruby. Rozbiłem cewki. I tak, waga tego stycznika to osiem kilogramów sześćset gram. pięć złotych za kilogram. Więc tutaj wyszło czterdzieści trzy złote za niego. Zobaczymy, czy ten stycznik będzie tak wyglądał, że miedź się nam zwróci, czy nie. Tutaj są płaskowniki posrebrzane, miedziuszka, cewki. O, i to wszystko. Naprawdę stycznik był potężny, bardzo ciężko się go rozbierało. Nie było to łatwe, ale sobie dałem radę. Już wiem, jak takie styczniki rozbierać. Może następnym razem, jak będę miał takiego samego stycznika, to go rozbiorę na filmie i ten filmik będzie naprawdę długi, ponieważ trzeba się tam naprawdę mocno nagimnastykować, żeby go rozebrać. Teraz sobie zważymy miedziuszkę, a na końcu zważymy sobie te oto ogromne styki. Tu nam się przyda duża waga, nie jakaś tam pizdryczkowa. Najpierw cewka, cewka pięćset dziewiętnaście gram. Teraz czas na yy, posrebrzankę. Tu już mamy kilogram. Teraz idą yy, te mocowania. tysiąc pięćset gram. Czas na styki.
Styków, powiem Wam szczerze, świetny wynik. dwa kilogramy pięćdziesiąt trzy gramy samej miedzi, więc za samą miedź w tym styczniku wychodzi jakieś sześćdziesiąt złotych, można to policzyć. Więc stycznik yy, teoretycznie nam się już zwrócił. Więc sreberko z tego mamy już za darmochę. A srebro to nic innego jak nasza praca rozbiórkowa. Teraz zostało nam ważenie styków bocznych albo też pomocniczych. I to wszystko. trzynaście gramów. Teraz pozłocone elementy. Niecałe dziesięć gramów, trzeba jeszcze to oczyścić, ale to już jest inny już etap pracy z innymi elementami. To raczej na zimowe wieczory takie dubaniny zostawię. I zostało nam teraz nic innego jak zważyć styki. Przyjrzyjmy się stykom. Styki nawet ładnie wyglądają. Nie są magnetyczne, więc tutaj będzie próba, mi się wydaje, około ośmiuset. Teraz sobie zważymy, ile taka kosteczka jedna waży. Waga jednej kosteczki to osiem osiemdziesiąt sześć gram, czyli tutaj jest ponad sto gram styków już odpalonych. Sprawdzimy to. Ile już mamy? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto pięć gram. No to powiem Wam, że tu jest naprawdę bardzo ładny wynik. Jestem bardzo zadowolony. Muszę powiedzieć, że styki wypalało się bardzo mm, fajnie, bardzo szybko schodziły, nie było żadnych problemów z odpalaniem. I teraz sobie otworzymy paczkę od Grzegorza, a w niej naprawdę fajne styki.
O, mamy tutaj styki odpalone, taka drobnica, no ktoś naprawdę się tutaj bardzo i to bardzo postarał. Żeby taką drobnicę tutaj malutką odpalać, to trzeba być fachowcem. A tutaj niezwykły materiał, nic innego jak styki pozłacone i też tutaj są groszki naprawdę bardzo fajnie złocone. Zobaczcie. Też ktoś się tutaj naprawdę napracował, to nie jest praca na dwadzieścia minut. Teraz sobie to zważymy. Przesypiemy sobie może do worka. Jest gotowe. Teraz czas na drugi woreczek. Kurczę, ale drobnica straszna. Teraz sobie zważymy, ile będzie miksu styków. Miksu tutaj mamy czterdzieści trzy gramy, a styków pozłacanych jest osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery gramy. Też bardzo fajny wynik. To wszystko na dzisiaj. Stycznik mnie naprawdę bardzo zaskoczył. Był to stycznik chyba najbogatszy, jaki kiedykolwiek rozbierałem. I powiem Wam szczerze, że opłaca się takie styczniki rozbierać, ale w ciągu mojej trzyletniej kariery tylko jednego takiego dorwałem, więc jest to praktycznie no mega rzadko spotykane. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.